Teraz będziemy podpinać ten pług. Muszę dotknąć tą belkę. Dwie zawleczki. Mi wypadło. Podjedziemy sobie. Tak widać, już jest podpięte. Z dwóch stron podnośnik. No i śruba łącząca. I będziemy jechać. Dźwigniemy. Pług już jest w górze. Jedziemy. No już zacząłem orkę, to znaczy najpierw chcę od miedzy odorać, bo skibę będziemy rzucać na miedzę. Po prostu chcę, tak robię zawsze, żeby od miedzy oddzielić, tak samo spulchnić ziemię od strony miedzy, bo jeżeli się rzuca na miedzę, to tam jest jedna skiba po prostu, która jest nieruszona Dlatego zawsze jadę po prostu najpierw oddzielam pole od miedzy, dopiero później rzucam na miedzę. Także jednym pługiem tak ustawiłem pług, żeby ten jedną skibą brać po prostu od strony miedzy. Będziemy jechać. Także tak jak widać, objechaliśmy naokoło od strony miedzy, rzuciliśmy skibę do środka, a teraz ją wrzucimy na miedzę, czyli na stronę po prostu z jednej i z drugiej strony. Czyli w środku nam wyjdzie bruzda. Także no, teraz muszę przesunąć ten pług, tak jak był wcześniej, mniej więcej na środek. Dałem maksymalnie, żeby do miedzy szedł. No tutaj mamy na raz, raz, dwa, trzy, nie, już trzeba jeszcze troszkę. To teraz na zimę trzeba głębiej zaorać. Podkręcimy śrubę, tylko opuszczę. Przedni pług tak samo był na równi z tylnym. Trzeba dobrze wypoziomować. Jeśli źle wypoziomuje, to każda skiba w inną stronę idzie. Właśnie cała sztuka orki polega na tym, żeby dobrze pług ustawić. Każda skiba równo kryła. To wszystko w próbach będzie. No, trochę odkręcę, bo chyba za bardzo. Jedziemy, próbujemy. Czwóreczką. Za głęboko. Trochę muszę podnieść, podkręcić kółkiem.
No niech będzie. No tak mniej więcej widzę, że jeszcze trzeba odkręcić, by tylna skiba szła głębiej, a przednia trochę wyżej. Dobra. Czwóreczka i jedziemy. Opuścimy. No jeszcze głęboko jest. Jeszcze muszę podnieść. Jeszcze odkręcę. Jedziemy. Wszystko polega na tym właśnie na początku, żeby dobrze pług ustawić. Jak się dobrze ustawi, to później jest dobrze pole zaorane i dobrze się orze. Jeszcze jest źle. Muszę jeszcze podkręcić tym śrubą. Niestety taka właśnie jest metoda prób i błędów. Czwóreczka. Puszczamy, jedziemy. Teraz idzie dobrze. Ładnie się skiba rozsypuje. Znowu co jakby za głęboko trochę, ale na zimę niech będzie. Tylko trochę podkręcę jeszcze. Powinno być dobrze teraz.
Tak jak widać, jestem już po trzech przejazdach. Jak się dobrze pług ustawi, to praktycznie różnica, znaczy między skibami zanika. Jest ładnie ziemia rozsypana, tak jak tutaj widać. No i bruzda też jest równa. Jest dosyć głęboko, tak liczę niecałe 40 cm odtąd, może 35, wystarczająca na zimę. Także ładnie mi się to dzisiaj udało ustawić. Będziemy tutaj dalej jeździć. W środku bruzda nam wyjdzie. Także będzie super. Zaorało się moim zdaniem super. Bruzda wyszła taka w miarę fajna, nie głęboka, bo to też o to chodzi. Także jak widzicie, jak się dobrze pług ustawi, tak to jest naprawdę dobrze uprawione i równo. No i później na wiosnę, jak się będzie uprawiać agregatem do siania, to nie będzie problemu takiego dużego, że jakieś górki, pagórki, tylko po prostu równiutko się to wszystko rozsypie i będzie idealnie. Także tak jak widać, się fajnie porało, bruzda malutka, równo jest w miarę. No ja robię tym, czym mam, tak wyszło. Myślę, że jest nieźle.
Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że przybliżyłem Wam trochę no, orkę. Po prostu próbowałem to wytłumaczyć dla tych, co może nie znają tematu. No a dla tych, co znają, no to tak jak mówię, chleb powszedni. No i po prostu mam nadzieję, że te filmy Wam się podobają, że Was po prostu ciekawią, no i że będziecie je nadal oglądać. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, w szczególności Pawnica, Karolizma, Rolnika Stasia, no i oczywiście wielu, wielu innych, których tu nie wymieniłem, a pominąłem. I zapraszam do oglądania moich produkcji, subskrypcji i ocen. Trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam gorąco, na razie.